Księga Mądrości, rozdział pierwszy, wersety trzynaście do piętnastu. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zasubskrybować, aby nie przegapić żadnego odcinka naszej podróży przez bogactwa wiary. W tym świecie, gdzie życie jest cenne, warto pamiętać, że Bóg nie stworzył śmierci. Bóg nie stworzył śmierci i nie cieszy się, gdy giną żyjące istoty. Wszystkich stworzył po to, aby trwały. To, co się rodzi na świecie, niesie w sobie życie, nie ma w nim trucizny, która by zabijała. Moc śmierci nie panuje nad ziemią, gdyż sprawiedliwość jest nieśmiertelna. Bóg, w swojej nieskończonej mądrości, tchnął życie w każde stworzenie. Świat jest pełen witalności i piękna, będących odzwierciedleniem Jego dobroci i miłości. Natura rozwija się pod Jego czujnym spojrzeniem, świadcząc o Jego pragnieniu, aby życie trwało. Stworzenia Boże, duże i małe, żyją w harmonii, każde mając swoje miejsce w wielkim planie stworzenia. Boża sprawiedliwość wykracza poza śmierć, oferując obietnicę nieśmiertelności. Dziękujemy, że poświęciliście czas na medytację nad tymi wersetami z nami. Niech każdy z nas poszukuje mądrości i Bożego przewodnictwa w codziennym życiu. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, aby otrzymać więcej inspirujących medytacji. Pokój z wami.